Cześć, nazywam się Igor Hubacz i jestem księdzem grecko-katolickim. Zapraszam Cię do wysłuchania mojego podcastu Porzuć Troski, pierwszego podcastu w Polsce poświęconego tematyce Kościoła grecko-katolickiego, jego historii, liturgii, duchowości, problemom oraz wyzwaniom. Zapraszam. Witajcie. Dziś chciałem poruszyć temat różnic w dacie Wielkanocy w Kościele rzymskokatolickim oraz w Kościele greckokatolickim oraz sposobu obliczania tej daty. Kościół rzymskokatolicki rozpoczął Wielki Post w środę popielcową 14 lutego. Kościół greckokatolicki rozpocznie Wielki Post dopiero 18 marca. Wielkanoc w Kościele rzymskokatolickim będzie obchodzona 31 marca. Grekokatolicy posługujący się kalendarzem juliańskim będą obchodzić Paschę dopiero 5 maja. Przypomnę, że Kościół greckokatolicki w Polsce i w Ukrainie od 1 września 2023 roku obchodzi święta stałe według kalendarza gregoriańskiego, ale ruchome nadal według kalendarza juliańskiego, a takim jest Wielkanoc. Widzimy jednak, że różnica nie jest w kalendarzach nie jest tutaj tak oczywista i wcale nie wynosi 13 dni, ale w tym roku jest to 5 tygodni. Skąd wynika ta różnica? By odpowiedzieć na to pytanie, musimy spojrzeć na wydarzenia biblijne. Wiadomo było, że ukrzyżowanie Jezusa miało miejsce w piątek, natomiast zmartwychwstanie w niedzielę po żydowskim święcie Paschy. Pascha przypada zawsze 15 dnia miesiąca Nisan, pierwszego miesiąca żydowskiego kalendarza religijnego. Takie określenie momentu ukrzyżowania i zmartwychwstania opierało się o zasady kalendarza księżycowo-słonecznego. Miesiące księżycowe rozpoczynają się od nowiu, a w ich środku w nocy z 14 na 15 dnia miesiąca przypada pełnia. Rozbieżności wynikające z różnic pomiędzy kalendarzami księżycowo-słonecznym żydowskim a słonecznym juliańskim dodatkowo zwielokrotniały trudności w wyznaczeniu daty Wielkanocy.
Żydzi do dziś obliczają w ten sposób datę Paschy. Upamiętnia ona wyjście z niewoli egipskiej, ale jest też czasem dziękczynienia za wszystkie Boże dary, również za dar stworzenia świata. Moment, w którym przypada to święto, nawiązuje do początków świata. Według tradycji żydowskiej świat został stworzony na wiosnę, gdy wszystkie rośliny zaczęły rosnąć. Gdy Bóg stworzył księżyc, był on w pełni, cały, jasny. Dzień i noc były równe, gdyż Bóg je równo podzielił. W kalendarzu księżycowym data Paschy jest stała. Zawsze przestrzega się, by wieczerza odbywała się po zmierzchu, w samą pełnię i może to być dowolny dzień tygodnia. Chrześcijanie świętują Wielkanoc nie w dowolny dzień, lecz w niedzielę. Dla nas każda niedziela jest małą Paschą, pamiątką i aktualizacją zmartwychwstania. W II wieku pojawiły się pierwsze tablice wielkanocne obliczające datę Wielkanocy. Tych tablic jednak było wiele i posiadały różny system obliczeniowy. By to uregulować, w roku 325 zwołany został Sobór w Nicei. Jedno z postanowień Soboru Nicejskiego dotyczyło ustalenia sposobu wyznaczania daty Wielkanocy. Ponieważ sposób ten bazuje na znajomości daty równonocy wiosennej, więc koniecznością było w miarę precyzyjne określenie tego momentu. Wówczas jako początek wiosny kalendarzowej przyjęto datę 21 marca, gdyż właśnie w tym dniu w roku 325 przypadał początek wiosny astronomicznej. Ustalono też zasadę, że Wielkanoc będzie obchodzona w pierwszą niedzielę po pierwszej wiosennej pełni księżyca. Jak wiadomo, w miejscowościach o różnych długościach geograficznych wskazania zegarów różnią się. Na określonych obszarach kuli ziemskiej bieg życia jest regulowany wskazaniami zegarów czasów strefowych. Aby dzień Wielkanocy był identyczny dla wszystkich punktów kuli ziemskiej, bez względu na długość geograficzną, na Soborze Nicejskim ustalono, który południk przekracza księżyc w momencie osiągnięcia wieku 15 dni. Konwencję tę zmieniano kilkakrotnie. Na podstawie decyzji papieża Klemensa XI przyjęto ostatecznie, że moment interesującej nas pełni księżyca odnosi się do jego przejścia przez południk, który przechodzi przez rzymski kościół Santa Maria della Angeli. W ten sposób zapewnia się, że data Wielkanocy jest wspólna dla całej kuli ziemskiej. Dzięki temu w VI wieku przyjęto jednolity system obliczeń daty Wielkanocy w całym chrześcijaństwie. Sprawa się jednak skomplikowała z pojawieniem się nowego kalendarza, gregoriańskiego. W 1582 roku na Zachodzie został on wprowadzony przez papieża Grzegorza XIII.
I tu znów pojawił się znaczący problem. Różnica między kalendarzami wynosi obecnie 13 dni, ale najistotniejsze jest to, że w innym dniu astronomicznym przypada dzień 21 marca, a co za tym idzie, różnie mogą być wyznaczone wiosenne pełnie księżyca. W kościele rzymskokatolickim Wielkanoc przypada zawsze między 22 marca a 25 kwietnia. W kościołach korzystających do obliczania daty Wielkanocy z kalendarza juliańskiego może przypadać nawet 5 maja, według kalendarza gregoriańskiego, jak to będzie w tym roku. Mimo różnic w wyznaczaniu Wielkanocy zdarza się, że święta przypadają w tym samym terminie w obu kościołach. Najwcześniej będzie to miało miejsce w przyszłym roku, w roku 2025, kiedy to niedziela 20 kwietnia będzie wspólną datą dla wszystkich kościołów. Taka zbieżność powtarza się nieregularnie, co kilka lat, niekiedy po dłuższym okresie przerwy. Tak było w 2001, 2004, 2007, 2010 i 2011, w 2014 i w 2017 roku. W roku 2025 będziemy nie tylko wspólnie obchodzić Wielkanoc, ale też będziemy przeżywać 1700. rocznicę Soboru Nicejskiego. Może będzie to moment, od którego już każdego roku chrześcijański świat będzie wspólnie obchodził zmartwychwstanie Pana naszego Jezusa Chrystusa. Wysłuchałeś podcastu Porzuć Troski, pierwszego podcastu w Polsce poświęconego tematyce Kościoła grecko-katolickiego. Za uwagę dziękuję, ksiądz Igor Hubacz.